Hej, siemanko, z tej strony Maciej Games. Dzisiaj gramy w Brawl Stars i możemy nawet tu sobie ginąć, bo gramy, bo to są pogromcy mitów i mamy mita. Na trybie oblężenia w lewym dolnym rogu są części wielkiego bossa. W prawym nic nie ma. Ja w ogóle tą gram.
A w lewym jest.
A w lewym, już pewnie widzieliście, jest głowa
Jest głowa twojej babci.
<laughs> wielkiego bossa. Nie da się wyjść chyba, co?
Za mapę?
No nie, żeby wyjść z gry.
Nie.
No dobra, to my się już widzimy przy następnym. Dobra, dobra, już jesteśmy na następnym. Teraz jesteśmy na Gemgrabie, to tylko dlatego yy, miał wziąć Daryla.
No jestem Darylem. No kim miałem być?
Tak, Daryl. No dobra. <laughs> Że jak Daryl przechodzi przez yy, wodę, mamulta.
Dobra, idź na nich i wal po prostu, abyś miał. No to rozwal tu. Tutaj, tu. To rozwal. A, a, no i teraz będziesz...
Przez wodę to leci dalej.
I tak jeszcze z drugiej strony. No to, to, to wiesz, się odbiłem po prostu.
No. Dobra, to za chwilę zniszczymy jeszcze dalej i mu po prostu już, już sprawdzimy za chwilę, bo Frankiem się szybko ładuje jeszcze z tymi, wiesz, z tym, dobra, mam.
Dobra, to idź tam, weź nie z nich. A ja sobie też muszę ulta szybko naładować.
Próbuję. Dobra.
Jakbym, weź jeszcze ich zabij, bo wygrali.
Zabiłem, zabiłem. Jeszcze mam kolejnego ulta. Kurczę, bo my gramy z botami, ale boty są czasami... Dobra, szybko. Masz?
Mhm. Jesteś?
To poczekaj, idę, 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 idę.
Patrzysz?
No, dawaj.
No.
No, bo już się skończyło Tymkowi, bo bardzo długo leciał. Ale mam bardzo gorący. Dobra, widzimy się już w następnym micie.
O.
No, hej, hej, już jesteśmy. Znaczy, nie będziemy teraz grać, bo mamy taki. Boty nie grają epikami, mitycznymi i legendami. My zagraliśmy dwie rundy.
No takie, aby zwinąć.
Takie, żeby zginąć, oczywiście. Tutaj był um, Bull, y, Jessie, Barley, um, Brock, Nita, Jessie, to my y, i um, ten. I ten, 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 yy, nie, ten.
I. Ból.
Bull i Brock, a w tamtej był?
Co? To?
Nie, no mów.
No w tym czy w tym, bo ja nie wiem.
W tym drugim.
To?
W tym pierwszym.
To?
To.
To?
No, mów.
Nita, Colt, Colt, Barley, Bo, Bull, my, Barley, Dynamike.
Więc widzicie, nie gramy, a Dynamike też nie jest.
Więc mit potwierdzony. Znowu. Bo mi się wyłączył komp. Mit potwierdzony. Poczekajcie. Mit potwierdzony. Dobra, dobra, jesteśmy już w następnym.
Uto.
Ktoś krzyczy za oknem. I tak, teraz jest ym, taki, że Bibi na miniaturce ma suwak do końca kołnierza, a w lobby nie. Jak widzicie, tu nie da się przybliżyć niestety, ale patrzcie, nie ma tu na tym, na kołnierzu, a tu, a tu Bibi, widzicie, ma na kołnierzu.
Dyszkę. Dyszkę. Te taki.
Prawda?
Tak, takie suwaczki.
No, takie, takie ząbki takie. No dobra, to lecimy już do następnego. Dobra, jesteśmy już. Tamten był oczywiście potwierdzony. Ten chyba też. Patrzcie, bo mamy taki, że kiedy Bibi puszcza balon, to nie otwiera ust. Patrzcie, bo balon tak wygląda, nie? Aha, patrzcie, jak tu się ma. Szkoda, że nie można przybliżyć. Patrzcie.
A otwiera.
N- nie otwiera.
A ona ma ciągle otwarte.
Widzicie? Nie otwiera.
Albo to jego uszy. Nie uszy.
Widzicie? Nie otwiera. Czyli kolejny potwierdzony. Piszcie w komentarzach hashtag mit, żeby łatwiej mi było szukać. Hash, hashtag mit i mit jaki chcecie, żeby był. No to co, lecimy do następnego. Dobra, hej siemanko, z tej strony Maciek Games.
Nie wiem, po co mówisz to kolejny raz.
I wiecie, wiecie, a ty nie miałeś być trikiem?
No jestem. My jesteśmy razem w drużynie.
A nie, jesteśmy razem.
Chodź do lewego górnego rogu.
Ale nasi boty nas...
Chodź.
Tak, bo jest taki...
Idź bez botów.
Okej. To ja.
To jesteś ty?
Znaczy ten Colt, który zginął.
Dobra. Dobra, tak. Ja nie będę...
Jest taki mit, jeśli Tick ma stałą pa power, to kiedy wyrzuci głowę, to pod nią będzie gwiazdka.
O!
Zagram.
Z logiem Brawl Starsa.
Ej, ja...
Tak jak normalnie.
Ja jeszcze trzy.
Dobra, patrzysz.
Możemy nabić sobie ulta.
No to chodź, chodź w górę, chodź w górę.
Nie, e, dwa razy.
Możesz przymknąć się.
A masz już?
Nie, ale o teraz chodź.
<gasps>
Dwa razy dobra.
Dobra, dobra.
Tylko dwa razy.
Zabiłeś mnie. Jest! Widzicie? Było napisane.
Gdzie?
Było, był. Widzieliście?
Nie, to jeszcze raz.
Widzieliście. Było.
Ja tam nie widziałam.
Ale ja widziałem.
Ale co tam było? Czekaj jeszcze raz.
No było to logo, które masz pod tym.
Ale... A, pod yy, głową.
No.
To tak, to, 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 to.
No bo o to chodziło.
No tak.
Dobra. To widzimy się już w następnym micie.
Rana.
Jesteśmy już w następnym. Oto jest taki mit. Jeśli w ekranie startowym będziesz miał wybraną jakąkolwiek postać i stworzysz grę dla znajomych i klikniesz graj, to będziesz grał bez, bez gwiezdnej mocy. Sprawdzimy. Robię utwórz i klikam graj.
To jest prawda.
Tak?
Mhm.
Myślisz, że prawda? Kliknąłem i mam. I...
No i teraz wejdź do meczu.
No, wszedłem.
I masz.
No.
A kim grasz?
Koltem.
I co, szybciej biegasz?
No, chyba.
No właśnie, skąd masz wiedzieć?
Właśnie nie wiem. To kto ma taki, taki Brok, jaki ma?
Brok.
A, okej.
O,
Dobra, otwórz. Graj. Ten ognisty ma przecież.
no nie wiem.
Mm, dobra. Ehm, coś za oknem, dzieciaki krzyczą, więc wiecie. I co? Jest? Jest. Czy to jest pierwszy obalony mit? Naprawdę jest. No.
A no bo weszłeś i zmieniłeś postać.
Wyszedłem i zmieniłem postać, patrz. Jeszcze raz. Mam Broka. Tworzę grę dla znajomych i klikam gram. No i... No i musi się włączyć, włączyć, włączyć. I patrz. Jest.
No.
No dobra. To lecimy do następnego. I oczywiście obalony. Dobra, hej, hej. Ter- przeczytaj, Tymek, jaki jest teraz mit.
Kiedy żółty pasek B B, ten od odrzutu, się naładuje, to jej pił pałka broń zaczyna się kręcić i robi się granatowo-niebieska.
Patrzcie, jest.
O no.
Bo normalnie jest taka szara, a jak się kręci, jest niebieska, e, niebieska i się kręci.
Ty tak będziesz No tak, bardzo. No tak.
Ej, działa. No znowu ktoś krzyczy za tym oknem.
Dobra, weź już. Brawo. Ej, no działa.
No, iks de. Patrzcie. Tak, to jest takie. A jak tak, to jest niebieski i się kręci. Dobra, widzimy się już w następnym. No dobra, to jest kolejny. I czytaj, Tymek, to jest ostatni.
Penny w lobby ma trzy zęby, a w wybieraniu cztery.
Dobra, tutaj ma raz, dwa, trzy.
No. A i w lobby miała mieć trzy.
W lobby miała mieć trzy.
To chyba ktoś się pomylił, że odwrotnie.
No właśnie.
Bo w lobby ma cztery.
Bo my z komentarzach jakichś starych filmików, jakichś e, różnych stron braliśmy to. I to jest chyba właśnie z jakiejś strony.
Obalone.
Bo chcesz.
Patrzcie, tu są trzy, a tu są cztery.
No to albo ktoś się pomylił, albo jestem.
No, no dobra, to kończymy ten odcinek i oczywiście to jest obalone. Poczekajcie, zrobię, że obalone, żeby wiecie, było obalone. Poczekajcie. No dobra, kończymy ten odcinek mitów. Oczywiście piszcie hashtag mit i jakieś mity, jak znacie oczywiście, których nie było na tym odcinku.
I jakieś mity, jak znasz.
Więc wiecie, jeden mit wymyślił ten Wyciu, Tymek, o tej Bibi, która nie otwiera ust.
Myciu. Bibi is.
No to co? No to co? No to kończymy. Tak? Do zobaczenia, do następnego odcinka. Pa, pa!
Trzyma.